Siemano widzowie, w dzisiejszym filmie z... No jakby w trzecim filmie daily. Najpierw będziemy sobie gadać o likach. Tu patrzcie, tu mamy to sami, jakby bardziej pomocnik samego, czyli Winter Sim. Y, Tutaj mamy Skibidi Leaks, czyli liki oczywiście. Uuu, hu, hu. On to przed chwilą wysłał, bo jeszcze ogólnie widzowie, ja przed chwilą nagrywałem znowu taki sam filmik, tylko jakby, no, no mój kolega zadzwonił i jak dzwoni kolega, to po prostu już nie słychać i no. Tak to się skończyło, dlatego po prostu zrobimy tak. Tutaj, wiecie, będzie w sobotę Bruno Mars, więc musicie być, widzowie. To będzie tylko raz i będzie sam, sami zrespi tylko jeden raz Bruno Brainrota, więc po prostu bądźcie tam, ja będę na dwóch kontach i tu jest jakiś Bonito Marsitito. Chyba, nie wiem. I on to przed chwilą dosłownie wysłał. Widzicie? A to jest Brunito Marsi, Marsito. Marsito. Brunito Marsito. To będzie jego pierwszy raz w Robloxie, więc na pewno tam bądźcie, to się już nigdy więcej nie powtórzy. Wracamy do, tak, do Robloxa. E, tak, będziemy sobie gadać też teraz o... Na razie we... Jeszcze nie pytajcie się, jeśli mam słabe rzeczy w Steal a Brainrot teraz, no bo po prostu to jest moje inne konto, na którym nic nie mam, nie? Więc no, ale tu muszę się naprawdę pilnować, bo mam... Niektóre są mocne nawet, więc jeśli przez przypadek wbiję na publika, to będzie problem. No, tu mam jedną taką mocną rzecz. To wiecie, wiecie po co, to ma strawberry, więc to się naprawdę bardzo mocno przyda na duelsy. Tu mamy jakiegoś Bonito, Bonito, Spinito, Lava Sprawdzałem też Sixem z Ripem, z Ripem, więc się bardzo opłaca. Tu mamy takie rzeczy. Tu mam same staki. W ogóle widzowie, coś tak zauważyłam, że po tym sekretnym evencie jesteście tacy szybsi, szybsi jakby. Teraz tak, ja sobie wyszukam na przykład Wojana. Uwaga. Nie jest dostępny. Może Merezek. M R E Z. Nie wiem, widzowie. Jezus Maria jest. Nie jest dostępny. Okej. Czyli może X Dropper Q X.
X, D, R, O, W, R, Q. To jest tak duże X, dobra. I rowerku X. Może nie jest dostępny. Bo on ma dwa konta, właśnie ma. Może będzie Palion dostępny. Wiem, mam pomysł. Widzowie. Jezus, ale Neofuga zniknął. Dosłownie prawie. Widzicie? Widzicie tego tutaj Polaka? Wzajemnie. Dawajcie go zaprosimy. Jeśli jest offline. Wzajemnie jest dosłownie, no trochę rzadko na Robloxie, powiedzmy. W, Z, A, J, M, N, I, E. W, Z, A, J, E, M, N, I, E. Dobra. Czy będzie dostępny? Co, w ogóle jakiś, jakiegoś innego typa mi tutaj ten. Może Neofire. Co w ogóle mi tu wyskakuje? Sprawdźmy tak. Może... Może Lukasa właśnie. Albo Stanley Bunny. Może. To jest moje alt konto, więc... S. Nie wiem. Nie wytrzymię, widzowie, z tym, nie? Dobra. Tak jakby spróbujmy jakiegoś jeszcze może Polaka wyciągniemy. Nie wiem, spróbujemy chociaż. Zamrożony. O, o, o. No nie wiem. Dobra, zablokuję sobie bazę dla pewności.
Um, um, dobra. Sprawdźmy może tak. Przyjaciele? Nie, dobra, nie. Serwer nie. Globalnie, nie wiem. Zapiszmy sobie różne liczby. Jest ktoś taki. Za długie, za długie, no. Aha. On nikt nie jest online. Widzowie, no. Jakim cudem? Niebieski. Ja nie chcę się. Na publika z tym nie dołączę, widzowie. Bo wiecie, co tam się będzie działo, nie? Sami wiecie. Nie wiem, kto jeszcze mógłby... Paliona już sprawdzałem. Ale... No tak szczerze, to nie wiem. Luczek może. Dobra. Może? Nie. Widzowie, kogo możemy jeszcze wyzwać, no? Ja próbowałem, nie udało się. Tego. Y, ja próbowałem, też się nie udało. No, kogo? Kto jeszcze istnieje? Kto jest w ogóle dostępny jeszcze? Bo ja już nie wiem dosłownie. Dobra. No, widzowie, nie mam pomysłu z kim. Więc po prostu wyjdźmy sobie.
No, nie wiem, co byśmy tak szczerze, widzowie, mogli tutaj zrobić, nie wiem. Ale już dosłownie nie mam siły. Szawarma kiosk, nie wiem. Nie wiem, widzowie, nie mam pojęcia dosłownie. Nie, może Steal a Brainrot Modded? Aha. A, no tak. Co tydzień jest nowe. Co, się, co nie cały tydzień, bo to już w tym tygodniu już jest trze... Co tam się odwala na drodze? Co tu się odwala? Widzowie, ja już żałuję.
Gimme Dragon Swaggy Bros.
Moje. Moje.
Cellularcini bicosini.
No, moje candy radioactive. No.
Combinazione.
Nie wiem, czy istnieje taki.
Pizzoletta macchina.
Co? Idą.
Tutini Shrimpini. Los Trallallerinos.
Los Trallallerinos.
Los Orcala.
Orcalita Orcala.
Ballerino Sahur.
Ballerino Lucky
Jolly Jolly Sahur.
Kerst bazę mają.
Dragon Cannelloni.
Nie, nie widzicie go.
Agalino Spiderini.
Ty myślisz, że ty mi to wykradniesz?
Sahur. Troppi troppa trippa.
No, ale Dragona mi nie ukradł. Nie, dobra, widzowie, wiecie, co tam się dzieje na publiku? Nie wiem, ja dosłownie musiałbym wszystko tu posprzedawać, no bo ja, ja nie mogę. Jakby dosłownie ja nie wiem, co tu się dzieje. Mm. Dosłownie ja tylko wbiję, tam już lecą takie rzeczy, ja je biorę, nie? No ale czego można się spodziewać po Steal a Brainrot Modded? Nagle dosłownie milion ludzi przy mojej bazie chcą mojego dragona. To nie jest, widzowie, normalne. Jakby wam to powiedzieć, no to to nie jest normalne. Zagrajmy sobie w ukryj ciało, ale sami. To jest nasze zadanie, sami. U, gramy w ukryj ciało, ale po prostu dosłownie bez nikogo. Gramy sami.
No widzowie, wszędzie jest mapa dwa zajęta. No widzowie, no co jest z tym telefonem? O co chodzi? Czy inni mogą sobie tworzyć, a ja nie? To super. Dobra, widzowie, ta gra mnie kiedyś... Nie wiem. Co jest? Widzowie, nie wytrzymię, nie? Gdzie ja jestem? Halo? Paniu. Chcę wyjść stąd. Czy ja mogę sobie zagrać po prostu sam w to, a nie z kimś, bo mnie, ja nie chcę z kimś. Chcę po prostu sobie sam zagrać, widzowie. I to jest ten problem, bo ta gra mi tak nie może sobie zrobić. Wszyscy sobie mogą, ale ja nie. O. Nie, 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 wyjdź. Dobra, no to weźmy sobie ten dom. Dobra.
O Jezus, o nie. A dobra, on, on tu mnie szuka. Ja przepraszam, że nic nie mówiłem, ale dosłownie miałem takiego laga mózgu. Wyszedł, wyszedł. Super. Przyszedł? Nie. Przyszedł. Nie mam jak cię zabić. Nie mam czym, bo zgubiłem nóż oczywiście. Tak jak ja zawsze, nie? Dobra, wiecie co, widzowie? Zabiję go telewizorem. Mam nadzieję, że się nie zbije, bo to telewizor mojej mamy. <laughs> No co jej? No. Leż tam. O, fajnie. Nie żyje. O ja, mam jeszcze jeden telewizor. Oj. Troszkę tu narozrabiałem. Dobra, wejdziesz, to sobie już nie wyjdziesz. Patrz sobie na ogródku, tak. Wejdź. Mhm. Dobra. Gdzie on teraz jest? Dobra, on sobie tu szuka. No, teraz możesz sobie wejść, no. Wejdź, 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 wejdź. Co? I teraz, ja teraz... I co jest, widzę?
O nie. Jezus, widzowie, czemu ja nic nie mówię? Ja dosłownie zapominam o tym, dobra. Cześć, przyjacielu! Sorry, że nic nie mówiłem, ale dosłownie. Oj, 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 oj. No jakim cudem? Dobra, widzowie, ja nie wiem. Ja już nic nie wiem. Co ja mam robić? Widzowie, przecież to było niewidzialne. Jakim cudem on to znalazł? Widzowie, już nawet nie mam w co grać. A co dopiero jak? No, nie wiem. Chyba kończę ten film. Nasze trzecie daily. Widzowie, to wszystko dzięki was. Nasze wszystko, co zdobyliśmy, to wszystko dzięki was. Dziękuję wam bardzo, miłego oglądania, do zobaczenia. Pa!